Żeby T D I z dolotu miało kopcić? Przyjechała fura i nie odpalała. I teraz w sensie została przylawetowana, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości. Teraz zrobiliśmy taki eksperyment, że odpiąłem E G R-a, bo auto jak przyjechało, to raz zapaliło i za chwilę zgasło. Tak, jakiś zapchany D P F-ik, czy może jednak jakiś zepsuty E G R? O, niemożliwe! No to se pomyślałem, to teraz mu zrobię ślepkę E G R-a, klientowi wcisnę kita, że był zepsuty D P F, skasuję go na trzy tysiące, szybka robota, premia świąteczna, będzie git. Czyżby moja dobra passa się skończyła? Bo wróciłem z jazdy próbnej, ale już do warsztatu nie dałem rady wjechać, bo mi zdechło. Może jednak faktycznie, tak jak na początku podejrzewałem, ciśnienie. Nie, ciśnienie się pojawia. Tak w sumie wyjechałem na drogę, ja mu gaz, a on miał na to w nosie i sobie pomyślałem, że może faktycznie D P F zapchany, D P F zapchany mógłby przepychać spaliny przez E G R, no wszystko by się zgadzało, ale żeby tak zapchany, żeby aż gaz? Zakładając, że winą całego zła jest filtr cząstek stałych, to teraz powinno to odpalić. Dobra, to drogie pa-, dzieci, robimy test dwa. Zapaliło, zakopciło się. A wkręca się już na obroty, czy dalej nie? Nie. No mamy coś z lokomotywy. Czyli to też nie D P F. Teraz jeszcze rozszczelniłem dolot, bo tak sobie myślę, może turbo się rozpadło? I my jeszcze raz z rozpiętym dolotem. Dalej tak chodzi bezpłciowo. Ale ja nie wiem, żeby T D I z dolotu miało kopcić? To chyba nienaturalne. Dobra, i wszystko nabiera sensu. Wirnik odpadł. W konsekwencji zapchał nam wydech. Tak. W konsekwencji spaliny zaczęły przepychać E G R-em. W momencie, gdy zaślepiłem E G R-a, no to, no to zaczął się furak męczyć. No i w konsekwencji już pocisło olej i tak dalej. Także łot cała filozofia. I cały mój misterny plan i premia świąteczna w pizdu.